Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Fall Guysów. Kochani, zobaczymy, jak dzisiaj nam pójdzie. Ostatnio było ile? Z 8 minut? Chyba? W polocie 8 minut. Zobaczymy, jak to będzie teraz. <laughs> Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy, bo tamta mapa, trasa, zwał jak zwał, to mnie po prostu rozwaliła. Naprawdę. Rozwaliła mnie. <laughs> Tamta trasa po prostu, ja no. Słaba była, parada odbić, okej. O nie, i ten kisiel będzie, dobra. Ja na to coś różowego, to ja mówię w ogóle kisiel, no to dla mnie to wygląda jak kisiel, albo nie wiem, rozpaprana galaretka. No ale dobra, zobaczmy, jak teraz będzie, może będzie trochę, trochę lepiej niż ostatnim razem. Wiecie, no 7-8 minut, no co to jest, nie? <laughs> Okej, dobra. Idziemy na galaretkę, na kisielek, ale może niech oni sobie pierwsi pójdą, a ja pójdę za nimi. Nie wiem, trzeba jakąś strategię obrać. No idź, idź sobie. <laughs> Aha, widzę, że to nie tylko ja takie strategie sobie obieram. Także okej. No, tak sobie pójdę. Nie! Nie chcę zlecieć. Ja bym chciała tak w miarę szybciutko, wiecie. Nie wiem, czy tak się będzie dało, ale trzeba się przepchnąć. Może tak, wiecie, jakbyśmy tak razem <laughs> obrali strategię, to by było szybciej <laughs> niż tak w pojedynkę. <laughs> Nie, nie, otwórz się, kuźde, otwórz się. 42 osoby tu mogą przejść tylko. Nie. Ja dzisiaj nie przegram. <laughs> Nie z kiślem. Kurde. No, do dupy. Jezu, ja muszę przestać tak mówić brzydko. No YouTube mnie kiedyś skasuje. Dobra. Nice. Jest, udało się. Fajnie, dobra. Oni tam prowokują różne dziwne sytuacje, widzę, że nie wchodzą od razu. <laughs> No to wiecie, od razu. <laughs> W ogóle patrzcie, jakie mam śmieszne takie coś, nie? <laughs> Takie coś śmiesznego. Dobra, przechodzimy do drugiej rundy, także ja się bardzo cieszę, nie spodziewałam się. <laughs> 2 minuty, może minuta, ale jesteśmy w drugiej rundzie. Niesamowite przeżycie. <laughs> Dobra, mogliby się obstawiać. Ile jeszcze wytrzymam? Ile dam radę? 2, 3 minuty? <laughs> Co to jest? Para jak ta lala. Serio? No dobra. No, zapamiętaj ikony widoczne na kafelkach. Gdy na ekranie wyświetli się ikona, przejdź na odpowiadając. Aha, dobra.
No to lipa, bo ja mam kijową pamięć, ja mam straszną pamięć. Jak przeszłam Covidoisa, to ja już w ogóle nic nie pamiętam. Mam bardzo taką pamięć z dupy, że tak powiem. Bardzo taką... Co to jest? Sam... Rakieta, but... Rakieta, but... Rakieta, rakieta... But... No i? But. No to tu jest but. U mnie jest but, nie? Jezu, u mnie jest rakieta? <laughs> Naprawdę? Tak to było. Ja chcę jeszcze raz. Nie zgłoś gracza, wyjdź. Ja chcę wyjść, opuść show. Show opuszczam. <laughs> Wyjdź. Ja chcę jeszcze raz. <laughs> Widzicie? Masakra, niby wiedziałam, a nie wiedziałam. Taka lipa trochę. Wstyd jak cholera. Jeszcze raz graj. <laughs> Ja chcę jeszcze raz. Ja wiem, że ja mówiłam, że nie będę powtarzać. <laughs> Że będzie najwyżej 3 minuty i nara <laughs> po odcinku. No ale nie, to bez sensu. Ale mam nadzieję, że dzięki mnie będziecie mieli udany dzień albo udaną noc. Jak troszeczkę was rozweselę takimi materiałami na kanale. Aby nie było wam smutno, możecie cisnąć bekę w komentarzach. <laughs> Zezwalam. Tylko wiecie, bez obrażania. <laughs> Dla osób, ja się sama obrażam, wystarczy mi to. Dobra. Okej. Jeszcze raz. Okidoki, okidoki. A może teraz będzie lepiej, może nie padnę, może nie padnę, może nie spadnę. <laughs> Okej, dobra. Jest dalej niż mogłabym przypuszczać. <laughs> Łap się, łap się, łap się, łap się, łap się. Kuźwa, idźcie tam. <laughs> Okej, udało się, nie zleciałam jeszcze. <laughs> Dobra, bez kitu. Idziemy tu. O. Pamiętajcie, współpraca, kochani, współpraca. Najlepiej grać w kilka osób i ze sobą współpracować, a nie tak pojedynkę, jak ja teraz właśnie. Dobra. Za jakiś bliżej, dalej nieokreślony czas będziemy grać więcej osób. Na razie po prostu nie mam takiej możliwości. A wyobraźcie sobie, jak będziemy w kilka osób grać, to dopiero będzie beka. Dobra. No. Idę tu, idę tu. Nice. Dobra, przynajmniej raz mi wychodzi, nie? <laughs> Chociaż te pierwsze mapki. <laughs> A kolejne to już się nie wypowiadam.
No, teraz byście mogli przejść, bo 37 osób ma przejść, a tak jakoś tak słabiutko. Moglibyście się trochę pośpieszyć. O, ma taką spódnicę jak ja. Nie wiem z czego. <laughs> Jezu. Też tak robiłam. W zasadzie nie wiem, czy to pomagało. Tak naprawdę. Chyba lepiej było nie skakać w ten sposób, powiem wam. Takie mam odczucie. Ale oczywiście może być inaczej. Mogę mieć złe odczucia. <laughs> Jejku. A tu? Ale fajny kurczaczek, piśklaczek. Taki strój miał fajny. O, ten też ma fajny strój w ogóle. Banana. O, puszka leci. Ten jest słodki, przeuroczy ma strój, naprawdę. Bardzo fajny. No, to teraz wiecie, 100 lat później. O, runda zakończona pięknie. Już narzekałam, już zaczynałam narzekać, że i co tak długo, co tak długo, ileż można. No, pięknie. Niesamowite. O Jezu. Pierwsza runda jakoś idzie. <laughs> Dobra, ja mam nadzieję, że kolejna runda to nie będzie właśnie ta, co była wcześniej. Ani z łapaniem tych kurczaków czy czego tam. Nie chcę takiej. O, jaka będzie? Błagam, jakoś w miarę, bez zapamiętywania, bez. <laughs> No. I co? Skończy się losowanie? Kiedyś? O Jezu. Nie, naprawdę. Nie, to ja idę za innymi, ja nie będę patrzeć, ja nie pamiętam, mam sklerozę straszną, ja naprawdę strasznie zapominam. Ja pamiętam, co się działo normalnie kilka lat temu, ale co się dzieje przed sekundą, to ja już nie pamiętam, to jest straszne. Muszę mózg zacząć pracować, nie wiem. Dramat, ja naprawdę, kiedyś byłam dobra w takie rzeczy, a teraz to jestem taka do bani. Ale dobra, będę patrzeć na innych. <laughs> Dzisiejsza strategia na dzisiaj. Patrzę, jak inni grają. <laughs> No. O, krokodyl, i wyglądasz na inteligentnego gościa. Będę za tobą, dobra, krokodylku. Observation krokodyl. Widzę, że i pisklaczek też jest mądry. No i co? Aha. Krokodylku, jestem za tobą. Jeżeli mnie oszukałeś, <laughs> widzicie? Ja robię to, co krokodyl, naprawdę. Kroko i piskloko. <laughs> Z gwiazdami na oczach. To jest przeznaczenie gwiazdy, wiecie, o co chodzi. Moi widzowie to gwiazdki, wy jesteście gwiazdami. <laughs> Także wiecie, wy jesteście gwiazdami na tym kanale, nie ja. Okej. No to co? Aha. O, idę za wami. <laughs> O Jezu. Ale hamowa jestem trochę przez to, co robię. Aha, a dobra. <laughs> No, to tyle w temacie, nie? O, tu jest jakaś w ogóle śrubka. Ej, nie uważacie, że powinniśmy iść gdzieś dalej? Jezu. Ej, but? To tu? Tu? Nie, tu! Jezu, tu! <laughs> Dobra. A, tam też. <laughs> Widzicie? Intuicja. <laughs> Wow. Ale chamsko zrobiłam, że się patrzyłam, jak inni to robią. Ale ja widziałam, że ten krokodylek i ta gwiazdunia to mnie normalnie, wiecie, ja dzięki nim przeszłam. Także dziękuję serdecznie, bardzo serdecznie dziękuję, naprawdę bardzo, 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 bardzo. I idziemy dalej. <clears throat> Tak jest. Także to będzie dłuższy odcinek, niesamowite. <laughs> Teraz może bez pamięci, co? Bo nie chcę odgapiać od innych. No, proszę. Coś innego. <laughs> Może jeszcze w mordkę jeża, co to? Będzie fajnie. Będzie zabawa, będzie fajnie. <laughs> Jeżeli chcecie w ogóle więcej Fall Guysów, zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. To tylko jedno kliknięcie, a robi robotę. <laughs> Dobra. Dziwne to jest, ale ja chyba to przechodziłam kiedyś dawno temu, tak mi się wydaje, albo mi się zdaje. To wszystko jest takie podobne. Ale jest tak magiczna, magiczna ta gra, powiem wam. Ale widziałam, że chyba wyszła podobna gra do tego. Tak mi się wydaje, bo jak sobie wczoraj chyba siedziałam na Steamie, tak patrzyłam, to mi się zdaje, że właśnie prawie, że identyczna giera wyszła. Ale może, oczywiście może mi się zdawać, prawda? Ale tak mi się kojarzy, wydaje mi się tak, że właśnie bardzo podobna do tego i też taka kolorowa. Nie wiem, czy to ci sami wymyślili, czy jacyś inni. Nie mam pojęcia. Ej, wypierdzielaj no. Ale hamowa. Jestem ciekawa, czy to miało sens, żeby tam zostać. Ale może nie. 14 osób może tylko przejść. No, powiem wam, może być ciężko. Oho. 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 <laughs> No dobra. Jeszcze nikt nie przeszedł, także jest nadzieja. Jako tako, ale jest. Jako tako, ale jest. Aha. Aha. <laughs> Oho. On tak chodzi, jakby miał normalnie jakieś problemy życiowe. Okej. No, na pewno teraz. Aha, super. No. Ach, Jezu. Ej, ale to było nieuczciwe. Nie! <laughs> Nie! <laughs> Jezus Maria. Kuźwa, skup się, babo. Okej. Papier. Skupiłam się, skupiłam się. Ja się skupiłam. Widzieliście to? Jak ja się kuźka skupiłam. Nie! <laughs> Najgorzej. Co, tu będzie lepiej? Tak. Nie! Miało być lepiej. Życie na krawędzi. <laughs> Aha. O Jezu, tak. Przeszłam.
No widzicie, jak to się robi, widzicie? Oni skaczą. O, ale fajnie skoczył. Yes. Pięknie. Niesamowite, niesamowite to było, powiem wam. Jestem zadowolona, jestem zachwycona, <laughs> że tak to się wyprawia. <laughs> Dobra, 14 osób przyszło. Ale Mikołaj! Ale czad, ale był ekstra fajny, mega. Mega on był. Mikołaj, fajny strój, naprawdę. Chciałabym strój krasnala. Dobra. Rotator. On, co? <laughs> Uciekaj przed wiatrakiem. Unikaj przeszkód i nie spadnij. Przejdź. Złoto. Mhm. Dobra, oho. Nie, nie, w to podobne było. A nie, w to nie grałam. Są nowe mapki. Powinnam częściej w to grać, bo ja Fall Guysów gram raz na ruski rok, naprawdę. No tak, nie wiem, ja muszę mieć nastrój <laughs> do takich gier. Naprawdę. Wiecie, ja ogólnie to ja wolę przygodówki. Natomiast, a nie powinnam stać w miejscu po prostu, czy ja po prostu przed czymś uciekam? A jakbym pod prąd chodziła? Może ja powinnam pod prąd chodzić? I co? I ja muszę czekać, aż ktoś zleci, tak? Na to wychodzi. I żebym to nie była ja. Czasem przeszłam. Jaki hit! Runda zakończona. Ja jestem w szoku jestem, kochani. Cóż tu się dzieje? Gwiazda została? Tak jest, Mikołaj zleciał, smuteczek. 9 osób przyszło, to jest niesamowite, naprawdę. Ja nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się dzieje. Okej, i co teraz będzie? Coś fajnego? Mam nadzieję. No, come on. Kosmiczne kafelki. Fragmenty platformy tymczasowo odpadają. Aha, gdy na nich stajesz, nie tkwi w miejscu i przetrwaj wystarczająco długo, aby wygrać koronę. To ostatnie co? Finał? O ja pierdziule, ten <laughs> pozamiatane. <laughs> Pozamiatane, powiem wam, pozamiatane. Okej, fajnie. <laughs> Ja mam biegać po tych kafelkach, tak, i po prostu mam nie spaść. To się wydaje takie proste, ale to nie jest proste. Ja teraz padnę. Chamsko. Powiem wam chamsko. I jakby tak każdy miał swój tor, to byłoby lepiej. Jestem ciekawa, kiedy oni zaczną być chamami. Nie, zleciałam. No trudno, kochani, ale bardzo dziękuję za uwagę. Bardzo mi się podobał ten odcinek. Jestem zachwycona. Opuść show. Opuść, opuść, bo już przegrałam, przegrałam. Niestety korona nie jest mi pisana, kochani. Mi jest pisana gwiazda, nie korona. <laughs> Niestety, tak to wygląda. <laughs> No dobra, fajnie, no coś tam zdobyliśmy. Zobaczmy, co dostaniemy. Dostaniemy coś, no. Widzicie, ja mam 8. poziom, ja nie jestem specem w tej grze, no. Widzicie, poziom sam mówi za siebie niestety, kochani. Ale bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że po prostu trzymaliście za mnie kciuki. I że zostawiliście tą łapeczkę w górę, tak. <laughs> Kropeczka dla zadzięków, komentarz, subik. No i co? Trzymajcie się cieplutko. Cześć!